Ósema ziom. Mój asystencie, przejmij kamerę. Ja teraz zaprezentuję, tylko pójdę po sprzęt niezbędny, nieodzowny. Teraz zaprezentuję mojego skilla, jeśli chodzi o usługi remontowo-budowlane. Tutaj mamy szafkę, prawda? Która wymaga lekkiej modernizacji. Ja może pokażę teraz, w jaki sposób nasza firma działa. Proszę bardzo. Jest ładna szafeczka. Asystencie, proszę trochę się odsunąć się. Proszę bardzo. Tu już mamy pierwszą część wykonaną.
Tak, tak.
Teraz może pan asystent pokaże drugą część.
Błyskawicznie. Czysty fachura.
Masz jeden pierdolny fach w ręku, prawda, ziomuś? Proszę bardzo.